Szanowni Państwo, witam po krótkiej przerwie. My tutaj w studio naszego festiwalu w Józefowie obejrzeliśmy przed chwilą film Chodził tam, gdzie inni się bali w reżyserii Marii Żyły. Autorka, reżyserka tego filmu jest z nami obecna online. Bardzo się cieszymy. Witamy, Pani Mario.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, szczęść Boże.
Taki film kolejny tutaj mamy autorstwa młodych studentów Akademii Kultury Społecznej i Medialnej. Bardzo się cieszymy, że Pani zgłosiła swój film. A skąd pomysł na taką opowieść o takim kapłanie, jak Pani poznała historię tego księdza?
Pierwszym takim pomysłodawcą i moim pomysłem, żeby stworzyć właśnie ten materiał filmowy, był reżyser, a zarazem mój wykładowca, pan Piotr Zarębski, którego też bardzo serdecznie pozdrawiam. I to on jakby był jednym z głównych pomysłodawców, ponieważ u niego na zajęciach mieliśmy jakby do nagrania film i jednym z tematów, który zaproponował, właśnie była Solidarność, więc uznałam, że to dobry pomysł, aby przedstawić historię właśnie Solidarności i tego, co działo się głównie w Radomiu, ale też w Ursusie i Płocku. I dlatego jakby postanowiłam, że nagram ten film i pokażę tą historię, ale też ze względu na to, że to jest region, z którego się wywodzę, Radom, bo urodziłam się w Radomiu i jest mi to bliskie miejsce. Oczywiście nie żyłam w tamtych czasach, ale moi rodzice jakby to są też lata 70., to są lata młodości moich rodziców, więc oni też jakby przekazywali mi tą historię, a na historię księdza Romana Kotlarza natknęłam się właśnie podczas szukania materiałów archiwalnych. No i uznałam, że jakby chciałabym też opowiedzieć tą historię, bo uznałam, że jest bardzo ciekawa. I tak to się właśnie potoczyło, że połączyłam tą Solidarność i to, co się działo, te strajki w Radomiu, wraz z historią księdza Romana Kotlarza.
Czy to jest Pani pierwszy film, czy już są jakieś na koncie poprzedniejsze?
Nie, na koncie wcześniejszych nie mam, to był pierwszy, aczkolwiek w tym roku również robiłam z koleżanką film w zupełnie innym kierunku, że tak powiem.
A jest szansa, że się pojawi w przyszłym roku na festiwalu?
Myślę, że nie, bo to tak nie do końca jest temat taki związany właśnie z katolickimi wartościami, tylko bardziej z modą.
Aha, no w sumie z modą jakby to jakoś tam podpiąć, może się uda, zawsze można spróbować, ale bardzo cieszymy się.
Może, no ale mówię, to bardziej w innym kierunku, bo to już nagrywałam z koleżanką.
I to przez pana Piotra domyślam się, że też pani trafiła na nasz festiwal.
Tak.
A czym dla pani jest uczestnictwo w takim festiwalu, będąc jeszcze studentką, młodym twórcą, który tworzy właśnie swoje pierwsze materiały?
Przede wszystkim byłam bardzo zaszczycona tym, że mogłam wziąć w tym udział, ponieważ nie ksiądz, tylko pan reżyser Piotr Zaremski zaproponował właśnie, żebym wysłała swój materiał, tą etiudę, ten materiał filmowy na ten festiwal i uznałam, że w sumie no czemu nie spróbować i byłam bardzo zaszczycona, że właśnie mogę wziąć w tym udział, mogę się połączyć i być tutaj na tym spotkaniu. Jest to dla mnie ogromne takie wyróżnienie. Nigdy wcześniej nie miałam możliwości brać w czymś takim udziału, więc bardzo jestem zaszczycona i cieszę się, że ta historia i ten film mógł być pokazany właśnie w takim festiwalu międzynarodowym.
To może taka inspiracja, żeby nie tylko o modzie, ale może takie filmy, które można na taki festiwal zgłosić, tworzyć. Sam przyznam, że znalazłem się tutaj też dzięki panu Piotrowi Zaremskiemu, który przed laty nie odpuścił mi, że jak nagrywałem film o prymasie Wyszyńskim, to musiałem jeszcze nagrać drugi i kazał oba zgłosić na festiwal i wtedy się zaczęła moja przygoda z festiwalem Niepokalana.
Zobaczymy.
Zająłem wtedy trzecie miejsce i w sumie dzięki temu tutaj dzisiaj też jestem, więc zachęcam do tego, żeby wstępować do Katolickiego Stowarzyszenia Filmowego, przenikać tą ideą kolegów, koleżanki z uczelni. Ja tam się do was kiedyś jeszcze przejadę i wam o tym opowiem wszystkim, ale bardzo się cieszę, że jesteście też.
Zapraszamy.
Zapraszamy na galę. Nie wiem, czy się z panią Marią też widzimy.
Tak, będę jutro na gali, tak.
Tak, więc myślę, że chyba z pustymi rękami pani nie wyjedzie, tak? Coś czuję, jakieś mam takie przecieki, mi gdzieś tu przechodzi przez myśl.
Dziękuję.
Na pewno warto się pojawić i gratulujemy. Tutaj myślę, że warto też nagrodzić panią Marię brawami, żeby właśnie, proszę bardzo, no właśnie. Żeby zainspirować, że warto tworzyć piękne, wartościowe filmy.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie pozdrawiam, widzimy się jutro i wszystkiego dobrego życzę w dalszej twórczości.
Również pozdrawiam. Do zobaczenia jutro.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Tak jest. Kończymy tą kolejną rozmowę, spotkanie autorskie z panią Marią Żyłą. Jak widzicie, na nasz festiwal nie tylko zgłaszane są profesjonalne, najnowsze produkcje, ale można wejść na niego jako amator, który się dopiero uczy, który tworzy, który ma swoje pierwsze <clears throat> próby tworzenia opowieści przez film. Zachęcamy do tego, żeby inni też wstępowali. Ja tak wierzę, że pan Piotr Zaremski ten film, tą transmisję puszcza teraz gdzieś na uczelni, że tam odtwarza po kilku miesiącach, żeby zainspirować studentów. Naprawdę warto, ćwiczcie się w tym. Ja wiem, że czasami pan Piotr dużo tych uwag pisze W mailach, potem z tymi timecodami, gdzie trzeba poprawić, co trzeba zrobić, ale warto go posłuchać, a przede wszystkim warto posłuchać, żeby zgłosić się na festiwal i dołączyć do naszego Katolickiego Stowarzyszenia Filmowego. Będziemy rozmawiać jeszcze dzisiaj z autorem, panem Mariuszem Pilisem, autorem filmu 21:37, ale to dopiero około godziny 19. Mamy lekki poślizg w projekcjach, więc po 19, około 20 minut jest różnicy. Wtedy widzimy się po raz ostatni dzisiaj na żywo, a jutro już zapraszam na uroczystą galę wręczenia nagród, gdzie wszystko się okaże, kto wygrał, kto został zwycięzcą, kto ma Grand Prix i inne nagrody. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia jeszcze dzisiaj.